Dobra, witamy widzowie. Dzisiaj zaczynamy kanał RandoExploration, tak? A więc tak, losujemy już pierwszą Randonautikę, losuj to. Zobaczmy. Wszystko musi być nagrane, żeby wiadomo było gdzie. Jeżeli wywali gdzieś nas na bloki, to będzie problem. O. Wylosowało nas tutaj, widzimy. Proszę, a więc tak. To my tam teraz pojedziemy i widzimy się za chwileczkę, a więc tak. Nara i widzimy się za chwilę. I w ogóle za niedługo będziemy mieli GoPro. Chyba tak myślę. Więc będziemy już mieli lepszą jakość nagrywania. Więc siema, tak jakby tu domek. Teraz tutaj musieliśmy się cofnąć, bo tam jeszcze byli ludzie. I pojechaliśmy gdzieś dalej. Tak ktoś idzie z psem. I robimy nowe miejsce rando. Dawaj. Robię kill. No, dawaj. Rób początek. Żeby tylko miasta nie było, nie? Bo byłby problem. <laughs> Myślę o czymś, wiesz?
No i jesteśmy w tym lasku.
No i gdzie to wywaliło nas?
Czekaj.
Za niedługo już jedziemy. Tylko kolega musi coś zrobić na telefonie. Muszę wyczyścić. No pełno ziemi mi tu naleciało.
Dobra, możemy jechać.
Dobra. Siedzę już. Czekaj, ja lekko sobie przełożę plecak tu. Położę plecak w ogóle na kierownicę, na razie chyba. Jakoś tak. Dobra. To ogólnie my będziemy już jechać, ale chwilę z wami jeszcze nagram tu, jak jedziemy. I no. Ale jedziemy. O Jezus Maria. No niedługo będzie GoPro, no to będzie o wiele lepiej nagrywane to wszystko. Idzie teraz. W lewo? Wspólniku, czemu się nie odzywasz?
No dobrze jedziemy, dobrze, tam dojedziemy.
No, tam to się odezwę.
A to jest ta ulica, przez którą my musimy przyjechać?
Nie wiem. Ale dobra, trzęsie mnie tu, więc chyba na razie małe będzie cięcie. Więc no. No dobra, no to widzimy się za chwilę. Miejmy nadzieję, że coś będzie, nie? Kupimy. A trzeba po... Co to jest? I w ogóle po drodze jak jechaliśmy, to spotkaliśmy jakieś...
Jakichś starszych typów.
Nie, nie to, nie też nie o to chodzi. Jak jechaliśmy i tam był ten płot dziwny taki zerwany, takie stare były te mury takie. Gdzie był płot kiedyś chyba.
No, no. Ten ala bunkier.
No. Takie było wejście, ale to było całe zabunkrowane już. Nie dało się tam wejść, więc... Abyśmy nagrali, byśmy weszli. Dobra. To ja teraz na razie się na chwilę z wami żegnam. I zaraz się zobaczymy.
Jesteśmy już w radiusie. A przed nami jest, jak widać, las.
A traktor jeszcze mamy. Siła 2.0 jakby co. Nie, dobra, zostawię to jednak tu.
Bardziej w lewo, tam to jest bardziej, tak mi się wydaje. Bo my idziemy po obrzeżach teraz tego.
No to skręcimy tu przecież, da się skręcić. Trochę się oddalamy od naszych rowerów. Tam są. To był strzał zwykły. Ogólnie widzieliśmy wielkie takie stopy zwierząt jakichś. Dobrze, chwila, ja wejdę, przejdę na GoStuba. Czy ktoś tu jest? Jak masz na imię?
Widzę cię.
Czy chcesz nam zrobić krzywdę? Siemano widzowie, dzisiaj opowiem wam, dlaczego ostatnio uciekłem z tamtego miejsca. No, usłyszałem szept, tak? Kiedy było to widzę cię, to 10 sekund później było słychać szept. Taki... No nie słyszeliście tego, bo nie wiem, ale było słychać takie chuchnięcie. I ja teraz wam to puszczę. Sobie zobaczcie. Czy chcesz nam zrobić krzywdę?
Myślę, że zobaczyliście. No i my tam wrócimy. Tylko z GoPro najprawdopodobniej. A GoPro to nie wiem, kiedy będzie jeszcze, ale trochę nie będzie filmów, ale my tam wrócimy. I żegnajcie, widzowie.